Pigmentację skóry i podejrzewam, i dlatego pani tak mocno się tuszuje, nie?
Tak, to no tak, to tu się zgodzę.
Więc i ten podkład jest za intensywny albo krem za słaby.
Jaki krem?
A okej, dobra, nie mamy kremu. No, czyli już wiemy, że...
Czy jakiś tam mamy, ale nigdy nie umiemy go dobrać.
No dobrze, no to tak nie może być. Tak absolutnie nie może być. Musimy sobie całkowicie pielęgnację domową zmienić, nie? Tak jak u koleżanki.
Znowu.
Rozumiem, że nerwice pani ma, drapie się pani tak jak koleżanka po dekolcie i całej reszcie, jakieś rany się tworzą? Czy po prostu wychodzą pani place czerwone?
Rany się nie tworzą. Czerwone place wychodzą.
Okej. Na twarzy też, czy tylko na dekolcie?
Po twarzy się nie drapie.
Aha, a dekolt cały?
A tak, no tak, tak tu o.
Mhm. Mogę?
Jasne.
Szkoda, że nie robimy tego jesienią, bo ta blizna to po prostu prosi się o radiofrekwencję mikroigłową.
A jak przyjdę jesienią, to będzie mniej widoczna później?
O Boże, kochany. A jeszcze raz?
A później jakbym przyszła jesienią, to by była mniej widoczna, chociaż ja już ją zaakceptowałam.
Znaczy jesienią jesteśmy w stanie robić większy asortyment zabiegów, bo w tym momencie to mamy troszeczkę przez słońce ograniczone pole.
Mhm. No ja wiem.
Natomiast jeżeli chodzi o jesień, to już by się tutaj nakłuło pięknie i by ten przerost poszło.
O Boże.
Ale jeżeli ustalimy odpowiednią pielęgnację,
Ja to smarowałam.
i to nic nie da. I jeżeli pani by się zdecydowała, żeby nie opalać tej skóry i chronić się przed słońcem, no to jesteśmy w stanie zrobić tą bliznę.
Mhm.
Ona już trochę lat ma.
Ojej, ona ma 25 lat.
No, to byśmy ją spłyciły.
Naprawdę jeszcze się da?
Tak. Dwa zabiegi to by było do końca czerwca i później dopiero na jesień mogłybyśmy kombinować. Bo później lipiec, sierpień to już niekoniecznie.
Znaczy ja już ją zaakceptowałam, ona mi bardziej mi moja twarz przeszkadza niż ta blizna.
Jak robię jedno, to ja bym zrobiła drugie.
Okej.
Przecież nie jestem w stanie spojrzeć. Widzę i co, i mam zostawić?
No.
Zresztą zabiegi wszystkie są twarz, szyja, dekolt, tak?
Okej.
Więc jeżeli robimy, to na zabiegi też przychodzimy w takich koszulkach, które możemy zdjąć na ramionczkach, więc nawet w samej bieliźnie mnie to nie przeszkadza, a robimy twarz, szyję, dekolt, a nie samą twarz, bo to absolutnie tak nie może wyglądać. No dobra, to już mamy tak, jak podejrzewałam.
Złożony problem mamy u Pani.
O matko.
Zamykamy. Zamykamy, nie otwieramy. Preparat jak się dostanie do oczu, będzie problem. Więc starajmy się tak nie otwierać. I uspokoi się Pani, dobra? No i to już.
Mhm.
Wyluzuje Pani. Bo jak zacznie się Pani mi denerwować, to będzie problem. Okej. Skóra wokół powiek jest bardzo wysuszona. Bardzo.
A dlaczego?
Używa Pani kremy?
No, jakieś tam, co mi akurat się podoba opakowanie albo kolor.
Czyli pielęgnacja idzie od doskoku.
Mhm.
Dobra, a teraz lecimy podstawowym pytaniem. Jak wygląda wieczorny demakijaż skóry? Nie chodzi mi o technikę, którą będziemy omawiać, tylko bardziej o to, żeby powiedziała mi Pani, jak wygląda, jak Pani idzie do łazienki.
Tak.
No dobra, ale jaki preparat?
Płyn micelarny.
Od czego zaczynamy? Od płynu micelarnego.
Znaczy nie, najpierw myję buzię mydłem.
Zamykamy. Mhm. Mydłem.
No tak. A potem dopiero używam płynu micelarnego na waciku.
Dobra. No okej, dalej.
Zaraz tu dostanę z gonga za...
Nic nie mówię. Absolutnie nic nie mówię.
No i krem, bo mi strasznie wysusza, więc muszę użyć kremu.
Mhm. I krem jaki jest? Do jakiej cery? Nie chodzi mi o firmę. Jak czym?
Mieszana przeważnie. A nie powinien być?
A czemu mieszana?
A tak sobie kiedyś to ustaliłam ze sobą i tak się tego trzymam.
A jak dawno to było?
O, dawno.
Okej. A jeszcze spytam, dzienny krem? A może nie. Jaka pielęgnacja dzienna wygląda? Czyli wstajemy i co robimy?
Myję buzię i nakładam ten sam krem, bo to jest krem na dzień i na noc.
A czym myję tę buzię?
No wodą, z mydłem.
Z mydłem. A to mydło to jakie jest? Do mycia buzi?
No nie, takie zwykłe.
To jest takie mydło klasyczne, powiedzmy, ale to nie szare żadne, tylko takie zwykłe, jakieś klasyczne.
Mhm. Nie szare. Zwykłe, tak. Boże, zaraz wyjdę na ignorantkę.
Okej. Dlaczego? Całe życie się uczymy, tak? Całe życie?
Całe.
Przyszedł czas na edukację demakijażu
W końcu, ja jestem wdzięczna za ten czas.
i ogarnięcia siebie z pielęgnacją domową, bo tutaj jest kompletnie zjechana. Kompletnie. Zresztą czuć i widać. No dobra. A peelingi oczywiście nie ma.
Nie, parę razy może zrobiłam.
W życiu.
Mhm.
Dobra. A jaki rodzaj był tego peelingu?
Enzymatyczny.
No, ale mimo wszystko to napięcie gdzieś jest w tej skórze ładne. No dobra, zaraz zobaczymy. Tu też by się przydały brewki, nie? Do zrobienia. Bo ten łuk brwiowy też jest zapuszczony. Ale to już jest kwestia pielęgnacji, upiększająca, to jest namiastka.
No dobra, i teraz jeszcze spytam tak. Ten rumień, który się gdzieś tu pojawia, bez make-upu,
To jest po opryszczce.
po opryszczce taki rumień?
Tak.
Czemu?
Nie wiem, to było x lat temu. Był potraktowany laserem. Był.
Ale co, opryszczka i ślady zostały?
Tak.
Ale te ślady były jakie?
Ale mówimy o tym na poliku? Czy o którym?
Tu są ewidentne naczynka, nie?
Aha, może tak. To w ogóle nawet nie wiem, że je mam.
No, tu są ewidentne naczynka. No, dużą suchość mamy. Bardzo dużą. Skórę naczyniową. I tak jak w przypadku koleżanki, tam skóra jest mieszana, tutaj mamy typowo suchą. Z wysuszeniem skóry. Ale to nic. Tak, i ta pigmentacja. Wypryski ropne na brodzie często wychodzą?
Czasem tak. Nie jakoś.
Jak poje Pani za dużo, nie? Słodyczy albo jakichś takich innych rzeczy?
Znaczy, nigdy się nie zastanawiałam nad tym, ale pojawiają się.
Ostrych? Mhm. Tarczyca usunięta?
W zdecydowanej większości.
No tak, mówiła Pani, że dopiero z poprawi co Pani. Jest brany.